Dzień dobry, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszych warsztatowych przygód. I dzisiaj zobaczycie, jak zostałem pierwszym klientem nowego Porsche Centrum Sopot, które otworzyło się po przebudowie, w zasadzie nowy budynek powstał. Oczywiście nie jest to współpraca, Porsche <laughs> mi za to niestety nie płaci, Części dostałem za darmo, za to z rabatem dla warsztatów, bo jestem stałym klientem działu części Porsche Centrum Sopot i udało mi się odebrać już chyba przedostatnią partię części do remontu silnika mojej Carrery 996, która stoi za mną. Jakich jeszcze części będę potrzebował, co mi się udało dzisiaj kupić, jak wygląda nowe Porsche Centrum Sopot i co jeszcze dzieje się w tym tygodniu na warsztacie, to zobaczycie w tym odcinku. Serdecznie zapraszam do oglądania i subskrypcji, jeżeli czekają Was takie właśnie treści. Wjeżdżamy do Sopotu i zaraz na wjeździe do Sopotu mamy skręt do Porsche Centrum Sopot. Nowy podjazd i jest siedziba, proszę bardzo. I jeszcze jest zamknięta, już widzę, że jacyś spoterzy się tutaj pojawiają. Zaraz zobaczymy, jak jest w środku. No i zostałem pierwszym klientem. No, salon, w którym samochody używane są na pierwszym piętrze. To tego jeszcze nie widziałem. Przynajmniej w Polsce.
I tym sposobem zostałem pierwszym klientem nowego Porsche Centrum Sopot. Także bardzo jestem z tego powodu dumny. I wsiadam teraz do Carringtonowego ProAce'a i <laughs> ruszam dalej. Sporo tematów dzisiaj jeszcze. Zaraz jadę oglądać u lakiernika Boxstera, którym się zajmujemy. I na warsztat. I piękne 996. Wracamy do samochodu. Carrera jest teraz trochę przykurzona, dlatego że powstaje obok wiata taka nasza magazynowa, ale o tym zaraz potem. Więc nie kładę części na aucie i zaraz zobaczycie, co tutaj kupiłem. Otworzę tylko bagażnik, żeby móc sobie jakoś wygodniej tym wszystkim operować. Tak lubię samochody, które mają bagażniki z przodu. A dla niektórych nie jest to takie oczywiste, bo już zdarzyło mi się kilka razy, że ktoś zwrócił uwagę, że jak to, z przodu bagażnik? Oczywiście to byli ludzie, którzy marki Porsche nie bardzo znają. Więc tak, co tutaj, co jeszcze udało mi się kupić? Śruby, zestaw śrub do koła zamachowego, które wkręca się oczywiście wał korbowy od tyłu, dla tych, którzy nie wiedzą. Te śruby też są jednorazowego użytku, więc zakupiłem nowe i one są oczywiście wyprodukowane w Niemczech. I dalej kilka elementów.
Mamy tutaj uszczelniacz i podkładkę. To jest do wałka wejściowego, chciałoby się powiedzieć do wałka sprzęgłowego, ale to jest skrzynia Tiptronic automatyczna, więc uszczelniacz i podkładka pod ten uszczelniacz do wałka wejściowego w skrzyni biegów. Skoro już mam rozdzielone silnik od skrzyni, no to wolę sobie to wymienić i wolę to wymienić na oryginał. Można by powiedzieć, że to jest w sumie uszczelniacz czego? Konwertera odśrodkowego od skrzyni. Tak, uszczelniacz konwertera. Oprócz tego o-ring na śrubie spustowej oleju z miski automatycznej, z miski ze skrzyni automatycznej. Następnie śruby, które przykręcają konwerter skrzyni biegów do koła zamachowego. One też są jednorazowe, kosztują chyba po złotówce, czy coś w tym stylu, czy po 2 złote, więc zdecydowanie warto było je zamówić nowe. To też mamy. Teraz przelatuje znowu nade mną samolot. <laughs> One teraz lądują co 4 minuty chyba. Taka jest godzina. To natomiast był ostatni taki większy zakup, jeżeli dobrze kojarzę. To są śruby, słuchajcie, do mocowania głowic do bloku silnika. I one przechodzą nie tylko przez głowicę, ale przechodzą też przez kartery i przykręca się nimi do siebie obudowę, ten kosz, który trzyma wał korbowy, czyli w zasadzie wszystko jest wtedy na sztywno spięte razem i te śruby są też jednorazowego użytku. One kosztują chyba 80 parę złotych za sztukę i tych sztuk jest tutaj chyba 24, jeżeli dobrze kojarzę. Minus rabat, więc udało się to całkiem tanio kupić. Carrington, proszę bardzo, zamówienie przygotowane. A to natomiast jest uszczelka pod miskę oleju w skrzyni Tiptronic, czyli tylko część z tych części była do silnika, a reszta do skrzyni. Miskę trzeba ściągnąć, bardzo brudny olej się wylał przy rozbiórce samochodu. Chciałem też zamówić filtr z zamiennika, jednak się okazało, że filtr jest niedostępny w hurtowni, z którą ja współpracuję, więc jak mam szukać gdzieś indziej, to już wolę zamówić po prostu oryginał, który kosztuje chyba 404 zł brutto w detalu. No to minus jakiś rabat to dla mnie też będzie całkiem, całkiem fajnie. Więc są te wszystkie części. Większość jest wyprodukowana w Niemczech, są jakieś części z Portugalii, chyba jeden o-ring jest z Francji. Więc wszystko fajnie, bo nie z Chin. A wiemy, jak jest z częściami z Chin.
Więc ja się bardzo cieszę. Kolejne części lądują w bagażniku Porszaczka, zanim zabiorę się za montaż. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, czekam jeszcze na zawory, które są u Państwa Paradowskich chyba dorabiane, nie wiem, bo to zleca Jędrek z Krasnobrodzkiej, który teraz zaczął urlop, więc w ogóle będę to odbierał jeszcze przez Adama, który jest brygadzistą na Krasnobrodzkiej. Prawdopodobnie w tym tygodniu to będzie gotowe, bo oni muszą dostać tylko te zawory, spiąć się, sprawdzić szczelność i gotowe. Bo są wymienione prowadnice zaworowe, są zrobione płaszczyzny, 0,2 mm trzeba było odjąć z każdej głowicy, one trochę były krzywe, dlatego kupiłem też nadwymiarowe uszczelki pod głowicą. O tym wiecie, jak oglądacie poprzednie odcinki. I jeszcze jedna rzecz, która mi wpadła ostatnio do głowy, to jest to fakt taki, że tłoki, które dostałem w prezencie od firmy Mahle, one... I tak, to jest lokowanie produktu, dostałem je za darmo, więc to zdecydowanie tak. Dziękuję. Więc jeżeli chodzi o te pierścienie, które były na tych tłokach, to one najprawdopodobniej, jeszcze tego nie wiem, jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach, są do cylindrów z warstwą nikasilową, a ja mam już tuleje żeliwne. I oglądałem ostatnio odcinek Patryka Mikiciuka właśnie o remoncie silnika w sali, więc tam przyszły takie same tłoki i te pierścienie trzeba było zmienić. Więc jeżeli się upewnię, że to jest to samo, to muszę kupić jeszcze pierścienie, więc to będzie jeszcze jakieś dodatkowe, podejrzewam, że kilkanaście stówek, tak mówiąc w skrócie. I to wtedy będzie wszystko. I jeszcze zamówiłem dzisiaj właśnie ten filtr oraz panewki, takie półpierścienie, które odpowiadają za luz osiowy wału korbowego, bo ich nie zamówiłem razem z panewkami głównymi, które zamawiałem też z Porsche Centrum Sopot, więc to też przyjdzie, to jest dostępne w Polsce, więc prawdopodobnie w środę w tym tygodniu już to będzie do odbioru. Podobnie będzie z tym filtrem, filtr z Niemiec, więc on może w czwartek będzie gotowy do odbioru, więc czy to będzie w tym odcinku, czy nie, jeszcze nie wiem. A zamierzam dla Was tych odcinków trochę więcej w tym tygodniu puścić, nie wiem, czy to się uda, bo jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to ten odcinek oglądacie już we wtorek. Także nieźle. Więc to będzie to, czyli ten filtr, te półpanewki. I jeszcze szukam pierścieni w takim razie. Jeżeli wiecie, gdzie kupić pierścienie do żeliwnych tulei, to też mi napiszcie w komentarzu albo wiadomości prywatnej na Instagramie. Carrington Serwis, pisane razem przez C i 2R. I co? I będzie można to wszystko składać, więc no już wiemy, że nie będzie to we wrześniu, ale może będzie to do połowy października.
Kto wie. Oglądajcie zatem dalej, bo chcę Wam pokazać, co jeszcze dzieje się ciekawego na naszym warsztacie w tym pierwszym jesiennym odcinku. No i wgniotka zniknęła. Kolejny punkt na dzisiejszej mapie to prosto do Trójmiasto. Już pierwsze części Forda GPW są oczyszczone, a reszta jeszcze nie. Ale skończyła się tutaj chłopakom ropa i im przywiozłem, żeby mogli działać dalej. Tak się nie mogę doczekać, żeby znowu zacząć jeździć tym samochodem, że naprawdę aż się trzęsę z tego powodu. Przy okazji będzie trzeba też poprawić moją styczniową akcję z naprawą tego błotnika, który musi tutaj wyjść trochę na zewnątrz, tu bardziej do środka. Tutaj już pękła farba też dlatego, że to źle spasowane. Przy okazji czasami mi piszecie, że szkoda, że mam te przyciemniane lampy. Ta decyzja nie była taka jednoznaczna, po prostu kiedy miałem stłuczkę, potłukłem ten reflektor oryginalny i założyłem na komplet takich, które miałem po prostu w komplecie razem z autem. Więc teraz zamierzam dać ten reflektor i ten potłuczony mój oryginalny, żeby z tych dwóch stworzyć jeden. Drugi mam też dobry, ale wypadałoby go tam odświeżyć, bo on ma chyba trochę już przypalone szkiełko. I powracam w takim razie do oryginału i naprawiam to i będzie to znowu wyglądało fajnie. Jeżeli chodzi natomiast o felgi, planowałem je zmienić, przelakierować na czarno, ale czy to będzie w tym sezonie? <laughs> Chyba już nie zdążę. Szyba też jest do wymiany, także to są takie rzeczy, które będą dalej w kolejce, ale jeżeli chodzi o ten samochód, to na razie chyba będzie tyle. Natomiast tutaj, jak widać, powstaje wiata magazynowa. Pan Marek, który zajmuje się budową tego wszystkiego, naprawdę no daje czadu. Tutaj naprawdę <laughs> bardzo fajnie to wszystko wygląda. Pan Cezary z kolei będzie to pokrywał wszystko blachą, orynnowanie jakieś i tak dalej i będzie można tutaj na przykład składać GMC, będzie można na przykład tutaj trzymać mojego Willisa, przyczepę i tak dalej. No przed jesienią, przed zimą bardzo, bardzo, bardzo pożyteczna sytuacja. A co się dzieje z tym? To jest oczywiście reszta szkieletu od GMC CCKW 353, które miałem i które sprzedałem, które stoi tutaj i które czeka na odbiór, ale zanim zostanie odebrane, to w ramach tego samego dealu dogadałem się po prostu z kupującym, że Rafał wykona dwa takie panele do tego kontenera i one powstają już tutaj na kole angielskim. Rafał je tworzy. Widzieliście to w ostatnim odcinku, ale teraz jest tego już trochę więcej.
Więc tak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o części blacharskie i tak dalej, to co też widzieliście ostatnio, czyli że Ford GPW Script się rozbiera pod kątem tego, żeby być piaskowanym. Maskę jednak cofnąłem, żeby ją jeszcze trochę poprawić przed tym piaskowaniem, żeby już potem było wszystko ładnie przed malowaniem. Inne elementy, jak widać, no, w dosyć strasznym stanie, to są od tego GPW Matching Numbers. Już zdążyłem dzisiaj z Prasody Trójmiasto odebrać. Tu leżą kolejne. No niestety są w słabym stanie, więc sporo rzeczy Rafał będzie musiał stworzyć od nowa, albo odbudować, albo po prostu wymienić na części, które są dostępne w zamienniku. Więc to wszystko się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o blacharki. GPW, który stoi za mną, czeka już na transport. Zaś tutaj w narożniku Wojtka i Pawła. Skrzynia biegów od Willisa Pawła wymaga wymiany obudowy, więc się za to zabraliśmy. Tam po prostu pojawia się taki nieprzyjemny hałas, który jest spowodowany tym, że obudowa już się wypracowała i wałek choinki lata po prostu przód, tył. I dokładaliśmy tam wcześniej podkładki, ale to po prostu jest za mało i trzeba pozbyć się tego problemu permanentnie poprzez wymianę obudowy. Za mną zaś Willys. Willys już czeka na swój nowy garaż, który buduje się na zewnątrz. Natomiast w tym sezonie już za dużo nie pojeżdżę. W listopadzie mam jedną imprezę i to chyba tyle. A tak to może gdzieś tutaj jakieś zakończenie sezonu, jakaś inna może impreza. Może trochę pojeżdżę do pracy, bo zlotów już chyba ani wyjazdów dalszych raczej nie będzie w tym sezonie. A szkoda. A do Roadrunnera, bo od niego też czasami pytacie, co to tam wisi. Plymouth Roadrunner 70 rok. W przyszłym tygodniu, czyli od października, zaczynamy montaż zawieszenia. Potrzebowaliśmy po prostu uwolnić swoje moce przerobowe, żeby się do tego przygotować. Do Dodge'a, który jest pod tą plandeką, też idą części, które jednak się znalazły w poprzednim warsztacie, więc będzie można go znowu postawić na kołach. Mam nadzieję, no bo czekam już trochę na te graty. Za to do Roadrunnera wszystko jest. Rock Parts wszystko zawsze nam ogarnia. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie. Dziękuję też Marcinowi Wile. Marcin Wiła, czyli portal Moto3M. To jest najważniejszy, największy portal traktujący o motoryzacji w Trójmieście i nie tylko w Trójmieście.
Marcin wykonuje naprawdę fantastyczną robotę, jeżeli chodzi o informowanie Was, czyli ludzi zainteresowanych motoryzacją w Trójmieście, o tym, co się dzieje w różnych salonach, na różnych imprezach motoryzacyjnych, co się otwiera, co się zamyka, co ma ciekawą ofertę, więc Marcin zdecydowanie też o tym pisze i pisze też artykuły o tym, jak się zmienia prawo, jak sytuacja wygląda na rynku, jeżeli chodzi o motoryzację, także serdecznie polecam. No i Marcin na zlecenie Porsche Centrum Sopot dzisiaj podczas tego otwarcia nowego salonu robił zdjęcia, robił materiał wideo, więc poprosiłem Marcina o takie zdjęcie, no i wysłał mi trzy fantastyczne zdjęcia nowego salonu Porsche w Trójmieście. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ja wracam teraz do domu. Czas trochę pożyć, chociaż był fajny weekend. Dziękuję za życzenia, dziękuję za pozdrowienia, które wysyłaliście w ubiegłym tygodniu w związku z tym, jak się zmienia teraz moje życie. Wracam do domu, udało mi się też puścić kolejne dwa zamówienia na części do naszych tematów Willisowych z Francji, więc sporo, sporo tematów uda się popchnąć do przodu, a trochę się tych tematów u nas na warsztacie dzieje. Zachęcam Was też do śledzenia tej serii odcinków o remoncie mojego Porsche, o innych Porschekach, które remontujemy i naprawiamy, tak jak na przykład Boxter, który powinien w tym tygodniu też opuścić nasz warsztat. W tej chwili jest na poprawkach lakierniczych w zaprzyjaźnionej blacharnio-lakierni u mojego kolegi, którego jeszcze znam z czasów, jak pracowałem w serwisie Toyoty. Więc sporo tego wszystkiego się dzieje, a w śledzeniu poprzednich odcinków pomoże Wam subskrypcja, do czego Was serdecznie zachęcam, jeżeli interesują Was właśnie treści związane z Porsche 996, z remontami, z renowacjami, to to jest właśnie to, co możecie zobaczyć u nas na odcinku, każdym jednym. W tym tygodniu może uda się nawet 3 odcinki wrzucić. Zachęcam jeszcze raz i do zobaczenia już w następnym odcinku. Powinno to być w czwartek. Cześć! A jeszcze tak na koniec dziękuję serdecznie pracownikom Porsche Centrum Sopot, zwłaszcza tym z działu części, którzy mnie już <laughs> rozpoznają, jak do Was przyjeżdżam. I też pozdrawiam widzów, których spotkałem w trakcie wizyty dzisiaj w salonie Porsche. Bardzo mi miło, że oglądacie i też przyjeżdżacie na przykład w dniu otwarcia do nowego salonu u nas w Trójmieście, więc <laughs> to dla Was również pozdrowienia. Dzięki, cześć.